Witam Państwa, Jan Bodakowski. Naszym dzisiejszym gościem jest pan Paweł Kryszczak, Roty Marszu Niepodległości, Partia Niepodległość. Panie Pawle, witam serdecznie.
Witam, witam Państwa.
Panie Pawle, rok minął od wyborów do Sejmu. Jak z tej perspektywy pan ocenia to, co się stało przez ostatni rok w naszym kraju?
Można powiedzieć, że w końcu 15 października, zresztą takie też słyszałem wypowiedzi specjalistów od polityki, skończył się tak naprawdę totalitaryzm w Polsce i mamy w końcu tą demokrację upragnioną, tak żartem mówiąc. Natomiast ja uważam ten rok za rok stracony dla Polski nie tylko dlatego, że zmieniła się opcja polityczna, ale głównie dlatego, że <clears throat> co prawda duża część zapowiedzi rządzących nie została zrealizowana. Niestety cały czas robią wszystko, żeby zepsuć polską gospodarkę, zepsuć polską politykę, to co się udało wypracować. Jest to rok strat w praktycznie wszystkich spółkach Skarbu Państwa. Nagle po kilku latach tak naprawdę wzrostów momentalnie mamy zapaść gospodarczą. Co prawda ona jest jeszcze pełzająca w jakimś stopniu, bo my jako odbiorcy, jako Polacy, obywatele nie mamy przełożenia na to, co się dzieje, w sensie nie oddziałuje to na nas bezpośrednio, natomiast za chwilę zacznie. Jest to rok niespełnionych obietnic Donalda Tuska, niespełnionych obietnic nie tylko w światopoglądzie dla swoich wyborców, które opowiadał, ale też gospodarczych. Kwota wolna od podatku, dopiero co usłyszeliśmy, że jej nie ma w przyszłorocznym budżecie i nie będzie. I to tak naprawdę było tylko takie gadanie polityczne dla gadania, żeby odebrać głosy poprzednikom swoim, poprzednikom, którzy byli u władzy.
Ale jeden element z programu Platformy Obywatelskiej, stanę tutaj w obronie Platformy Obywatelskiej, bo powiedzmy sobie szczerze, wszyscy mówili, że Platforma Obywatelska startuje bez żadnego programu, jedynym programem to jest 8 gwiazdek. No i mamy realizację tego głównego postulatu Platformy Obywatelskiej, czyli 8 gwiazdek i to jeszcze realizację taką dosłowną, bo to nawet nie są jakiekolwiek rozliczenia, sprawdzenie, czy ci pisowcy nie popełniali żadnych przestępstw, tylko po prostu taki brutalny gwałt i atak taki w stylu właśnie tych 8 gwiazdek. Dosłownie stwierdzenia, taki, ja bym to nazwał aktem przemocy seksualnej wręcz wobec Prawa i Sprawiedliwości, bo to nie ma nic wspólnego z rozliczeniem, tylko ma jeden jest cel: skrzywdzenie przeciwnika politycznego wszelkimi możliwymi środkami.
Co prawda wśród elektoratu Platformy Obywatelskiej czy partii tworzących koalicję jest dość dużo degeneratów seksualnych, natomiast Jest to dość obrazowo przedstawiony stosunek aktualnie rządzących do swoich poprzedników. Natomiast jeżeli mamy oceniać sukces rządzących tylko przez to, jak traktują poprzedników, czy w ogóle rozliczają, to już nie wnikam, czy jest to słuszne, niesłuszne i tak dalej. Natomiast bardziej zależałoby na tym, żeby oprócz rozliczania poprzedników skupić się na tym, do czego jest rząd. A rząd jest do rządzenia, do zarządzania krajem. I tak ma zarządzać krajem, żeby kraj się rozwijał, a tutaj nie ma rozwijania, jest tak naprawdę terror na zasadzie, co mi się dzisiaj uwidzi, to zrobimy to z swoimi przeciwnikami.
Ale może
Nie ma tak naprawdę żadnych zarzutów, do których można by się odnieść, bo to wszystko są wyssane jakieś z palca. Nie rządzimy w świetle oparciu o ustawy, czy o prawo, jakie zastali rządzący, czy nawet o słynną konstytucję, której tak dobitnie przez lata bronili.
no mamy taką,
Tylko rządzimy poprzez pałkę i to, co rano wstanie Bodnar czy pan Tusk i im się przywidzi. No to jest tak naprawdę terror, jaki wprowadzają w państwie i załamanie całego systemu prawnego. Do dziś nieuznawanie wyroków Sądu Najwyższego, wtedy, kiedy oczywiście są niekorzystne dla rządzących, a uznawanie, kiedy są korzystne. Jest to paranoja, w jakiej my mamy przyjemność, nieprzyjemność tak naprawdę żyć od tego, od roku, tak naprawdę od 13 grudnia, kiedy premierem został pan Donald Tusk.
mamy taką sytuację takiej małpy z brzytwą, takiego latania z cepem po ulicą i w szale i walenia wszystkich na oślep, ale może oto to jest to, na co czekał ten elektorat Platformy Obywatelskiej. Może ten elektorat nie był w ogóle zainteresowany w tym, żeby w Polsce było dobrze, bo mu jest dobrze, ale głównie był zainteresowany tą sprawą prestiżową, bo ja mam takie wrażenie, że elektorat Platformy Obywatelskiej był niezadowolony z rządów Prawa i Sprawiedliwości. Nie dlatego, że mu się źle żyło, bo mu się bardzo dobrze żyło, tylko dlatego, że był poszkodowany prestiżowo i ten prestiż, bo miał prestiż przynależenia do elity władzy, a tu nagle przyszło jakieś pospólstwo i odebrało tą władzę, wepchnęło się w pierwszy szereg i to ich najbardziej bolało. I teraz, kiedy mamy, i teraz ten elektorat Platformy Obywatelskiej jest zadowolony, bo przywrócono taką naturalną dla niego kolej rzeczy, naturalną hierarchię społeczną, społeczeństwo kastowe, plebs znowu jest plebsem, a my, elita, znowu jesteśmy u koryta. Czy może to nie jest najlepsze podsumowanie tego, co się stało przez ostatni rok i dlaczego elektorat Prawa i elektorat Platformy dalej jest zadowolony z rządów tej partii?
Znaczy ja bym tutaj powiedział inaczej, że to, kto jest plebsem, a kto jest tą inteligencją, to jest dość bardzo dyskusyjne.
Z punktu widzenia ich.
No, chociażby wystarczy zobaczyć protesty organizowane w czasach <clears throat> rządu Prawa i Sprawiedliwości skierowane przeciwko rządzącym, a te, które mają dzisiaj miejsce. Wystarczy zobaczyć protesty organizowane przez panią Martę Lempart, a te, które organizuje prawa strona. No to jest bez porównania, same słownictwo, zachowanie, podejście do swoich przeciwników politycznych. Natomiast tak, zgadzam się w pełni z tym, elektorat Platformy Obywatelskiej, nieważne co się dzieje w państwie, niech ono się zawali, upadnie, to jest nieistotne. Ważna jest ta jedna obietnica, rozliczenie i odsunięcie PiSu. Odsunięcie PiSu, powiedzmy, rządzącym się udało. 15 października większość głosów zebrała koalicja aktualnie rządząca. Natomiast czy rozliczanie PiSu im się udaje? Oni robią to tak w sposób nieudolny, że ciężko nazwać takimkolwiek rozliczaniem.
Bo to właśnie
To jest tak naprawdę zemsta polityczna skierowana w jeden sposób przeciwko swoim poprzednikom, a drugi skierowana do własnego elektoratu, żeby wykazać się jakimkolwiek działaniem, żeby pokazać, patrzcie, mamy ich, rozliczamy, kradli, są niedobrzy, są mamy ich w garści. Tylko co dalej? Tak się nie da rządzić 4 lata.
sądzę, że się da. Perspektywa zniszczenia, niszczyć kraj można długo, a może po prostu nie chodziło o żadne rozliczenie, chodziło właśnie o i tu kilka gwiazdek.
Dowartościowanie.
I kilka gwiazdek, chodziło o zrealizowanie tych postulatów, tych gwiazdek.
Jeżeli to przyjmiemy jako główny postulat wyborczy Platformy Obywatelskiej, czy szerzej aktualnie rządzącej koalicji, to tak, ten postulat realizują, można powiedzieć, w pełni.
Natomiast spójrzmy na to, co się stało przez ostatni rok z punktu widzenia ludzi, którzy myślą, którzy życzą dobrze Polsce i Polakom, niezależnie od ich poglądów politycznych, to ta sytuacja w Polsce, sytuacja gospodarcza jest po prostu katastrofalna. Czy można mówić, że nie jest to tylko taki wypadek przy pracy, ale świadomie reżim Donalda Tuska doprowadził do takiej sytuacji w gospodarce, jaka jest? Mam na myśli na przykład świadome wprowadzanie polityki klimatycznej, zawyżanie cen energii do tego stopnia, że bankrutują przedsiębiorstwa, ludzie tracą pracę, więc nie płacą podatków, przedsiębiorstwa uciekają, też nie płacą podatków i mamy dziurę budżetową gigantyczną w naszym budżecie. Czy można mówić, że to jest realizacja zaplanowanego planu, czy po prostu mamy do czynienia z ignorantami, którzy dać małpie brzytwę i ona po prostu wszystko potnie?
Ja bym powiedział, że to jest celowe działanie aktualnie rządzących i to ono nie polega tylko na wprowadzaniu zapisów Zielonego Ładu, ale na celowym pomimo tego Zielonego Ładu, likwidacji tak naprawdę polskiej gospodarki. Od roku słyszymy na okrągło, że kolejne przedsiębiorstwa wykorzystujące energię, <clears throat> czy to energię elektryczną, czy też jakiekolwiek inne paliwa, zawijają swoje biznesy tak naprawdę z państwa polskiego, przenosząc je albo do swoich państw ojczystych, albo do państw, w których jest tańsza siła robocza. I to jest właśnie zaprzeczenie tego, co w ogóle cała liberalna strona przez lata próbowała wmówić, że pieniądz nie zna granic, gospodarka nie zna granic. To dobitnie pokazuje, że w pierwszej kolejności likwidowane gdzie jest praca? Tam, gdzie zainwestowaliśmy tylko tymczasowo. Chociażby fabryka w Płocku firmy odzieżowej, która została przeniesiona do kraju ojczystego, tutaj do Stanów Zjednoczonych, opony, które zostały przeniesione z Polski do produkcji opon do Egiptu. Takich przypadków są setki <clears throat> w kraju. I to wynika tylko z kilku, z pogorszenia sytuacji ekonomicznej i z wzrostu ceny energii. I to będzie przyspieszało i w większym stopniu wpływało w następnych latach, gdyż energia ma cały czas rosnąć. Dowiadujemy się niedawno, że w najbliższych 3 latach mają być zlikwidowane 3 elektrownie pod rząd w Polsce, <clears throat> wykorzystujące węgiel kamienny, które według ustaleń społecznych ze stroną społeczną, stroną związkową i stroną rządową miały pracować przynajmniej do 2030 roku. <clears throat> Jedna to jest elektrownia Odra, jeżeli dobrze pamiętam. A po tym czasie, w roku 2030 miała być dalsze konsultacje w sprawie przedłużenia pracy tych elektrowni bądź modernizacji, wycofania, to już w zależności jakby się sytuacja ekonomiczna i energetyczna tak naprawdę rozwijała. Energia zielona tak naprawdę jest zabójstwem nie tylko dla polskiej gospodarki, ale w szczególności, ale głównie dla europejskiej w każdym wypadku.
Znaczy dla europejskiej, dla polskiej.
Dla polskiej tak, wyjątkowo, ponieważ u nas większość energii oparta jest na węglu kamiennym. Nie dlatego, że tak nam się podoba, tylko po prostu tak przez lata była technologia wprowadzana. Ja nie rozumiem w ogóle likwidacji.
Już nie mówiąc o tym, że u nas rzadziej świeci słońce niż w Europie Południowej i rzadziej wieją wiatry niż w krajach
Zgadza się, ale żadna energia oparta o wiatr czy o energię słoneczną też nie jest zielona. Przecież wiatraki trzeba wybudować. Są to tysiące ton stali, paliwo potrzebne do dojazdu, specjalne drogi wybudować trzeba, żeby dojechać w miejsce instalowania.
smary, żeby funkcjonowały te.
Tak, jest to niszczenie tak naprawdę też przyrody poprzez <clears throat> zakłócanie echolokacji zwierząt, tutaj na przykład nietoperzy, pszczoły giną na tych skrzydłach. Akurat miałem kiedyś przyjemność rozmawiać z osobą, która zajmuje się przemysłowo czyszczeniem wiatraków. No i tam na tych skrzydłach jest cały zwierzyniec, jaki po prostu się porusza w przestrzeni publicznej.
Nie dosyć, że państwo nie może funkcjonować bez dostępu do energii, nie ma gospodarka nie funkcjonuje. Jak gospodarka nie funkcjonuje, nie ma wpływów do budżetu. To nie dosyć, że likwidowane są i elektrownie węglowe, które zapewniały nam stabilne źródła taniej energii, to rząd Donalda Tuska zrezygnował z budowy elektrowni atomowych.
Zgadza się. Podejrzewam, że energię po prostu mamy czerpać nie z innego źródła, tylko ze źródła, które nazywa się Państwo Niemieckie, Republika Federalna Niemiec. I zapewne tylko stamtąd energia w najbliższym czasie będzie zielona, reszta energii będzie tak naprawdę szkodliwa. Przypomnę, że czołowymi producentami wiatraków w Europie są firmy z Niemiec. Firmy, które stawiają farmy wiatrowe, swoje siedziby mają w Portugalii i Hiszpanii, więc tak naprawdę cała energetyka w najbliższym czasie według rządzących ma opierać się na niczym innym, tylko na zewnętrznych dostawcach z obcych państw. Natomiast sama energia elektryczna, bo tutaj rzuca się winę na cenę energii elektrycznej, na to, że to jest energia z węgla. Sama energia z węgla jest bardzo tania, jest przyjazna dla środowiska. Węgiel praktycznie mamy na miejscu, zapewnia miejsca pracy przy wydobyciu, przetwórstwie, wytwarzaniu tej energii. I nie widzę potrzeby innej niż ideologiczna, bo po prostu kilku osobom w Brukseli przywidziało się, że jednak będziemy pobierać opłaty, być może w przyszłości nawet za powietrze, i mamy likwidować całą gałąź przemysłu. My do niedawna wytwarzaliśmy nadwyżki energii, znaczy dalej wytwarzamy nadwyżki energii i nagle mamy zrezygnować z tych elektrowni węglowych, które tak naprawdę po lekkich modernizacjach są w stanie dalej produkować energię elektryczną przez wiele lat i tworzyć od podstaw, nawet nie tworzyć, zakupić technologię z Niemiec, żeby wytwarzać energię z wiatru, która jest niestabilna, nie da się przewidzieć po prostu, czy ten wiatr będzie wiał, czy nie. Jest droga. Elektrownie wiatrowe bez dotacji państwowych, bez tej całej polityki zielonej nie powstawałyby, po prostu jest to nieopłacalne. Natomiast to, co zrobił rząd Donalda Tuska z elektrowniami atomowymi, <clears throat> woła o pomstę. Jest to jedna z największych zbrodni tego rządu. Wycofanie się tak samo z portu, Centralnego Portu Komunikacyjnego, wycofanie się z elektrowni atomowej. To, co robią w zbrojeniówce, bo tak naprawdę żadne kontrakty nie są dalej na większą skalę kontynuowane, nie pozyskują nowych kontraktów wojskowych. Jest to po prostu zbrodnia na państwie polskim.
Kwestia energii to także kwestia marnowania gigantycznych pieniędzy na te koszty polityki klimatycznej, pieniędzy, które powinny być zainwestowane w Polsce w modernizację, w rozwój nauki i techniki, w rozwój po to, żebyśmy mogli w przyszłości mieć takie technologie, które pozwolą nam oszczędzać energię, bo dzisiaj nie inwestujemy w technologie, które pozwalałyby nam oszczędzać energię, czy na przykład w nowe technologie pozyskiwania taniej energii, tylko marnujemy w bardzo drogie technologie, które nie zapewniają nam tej energii.
Te technologie są bardzo drogie tylko dlatego, że musimy je kupić na zachodzie. Musimy je kupić w Berlinie. <clears throat> A oczywiście ta technologia musi się dla nich zwrócić. Przypomnę, że moment, w którym zakazano produkcji tradycyjnych żarówek wolframowych, był dość istotny z kilku powodów. Głównie w żarówki, wtedy akurat świetlówki gazowe, zainwestowały w Europie dwie firmy. Jedna to była Osram, druga Philips. Gdyby nie zakaz produkcji i sprzedaży, przepraszam, tradycyjnych żarówek wolframowych, po prostu nawet linie produkcyjne i technologia do produkcji świetlówek nie zwróciłaby się. Więc tutaj Unia Europejska tak naprawdę po raz kolejny ratowała przemysł niemiecki, holenderski, <clears throat> tej starej Unii Zachodniej. I w przypadku energii jest to samo. Po prostu będzie legalna tylko ta energia, która będzie wytwarzana w technologii, czy ze składników, które będą mogły pochodzić z Niemiec, z Francji, z Belgii i tak dalej. Przypomnę, że do czasu, kiedy nie wybuchła wojna na Ukrainie, znaczy nie rozgorzała na nowo w 2022 roku, gaz był uznawany za zieloną energię. Nagle, gdy się okazało, że Nord Stream 2 nie będzie działał, że jest embargo na gaz z Rosji, gaz przestał być zielonym paliwem. A to dlaczego? Bo Niemcy nie miały innego źródła pozyskiwania tego surowca, żeby go sprzedawać dalej w Europie.
A Niemcy planowały, że będą dystrybutorem.
Niemcy chciały być takim hubem tak, energetycznym dla Europy. Gaz z Rosji, były plany budowy fabryk metanu na Ukrainie, który miał popłynąć przez Czechy i Słowację też rurociągami do Niemiec i on miał być dalej dystrybuowany na Europie. Niestety nic z tego nie wyszło, więc trzeba uznać to, że to nie jest już zielona energia.
Kwestia niszczenia polskiej gospodarki to także kwestia marnowania pieniędzy, ograniczenia i likwidacji inwestycji w polskie ośrodki naukowe. Mamy sprawę niszczenia instytutu, który miał budować sztuczną inteligencję polską, kwestia ograniczenia pieniędzy na budowę komputera kwantowego, a za to pani Olga, to firma, w której jest pani Olga Tokarczuk, dostaje gigantyczne pieniądze na grę komputerową.
To już nie pierwszy przypadek absurdu w polskiej gospodarce, tej gospodarce planowanej centralnie. Przypomnę, że przed chyba 10 laty, jak się nie mylę, powstał portal internetowy dla bezdomnych. Portal, który kosztował grube miliony, a z tego co pamiętam, tam chyba kilkanaście osób czy kilka osób z niego w ogóle skorzystało w ciągu kilku miesięcy działania.
Tak, bo nikt nie wpadł na pomysł, że bezdomni dostępu do internetu nie mają i nie mają sprzętu.
No i jest to przynajmniej utrudnione dla nich do korzystania. Natomiast to jest wycofywanie się z wsparcia nauki czy tutaj rozwoju technologicznego w Polsce nie jest też bezpodstawne.
Są dwie rzeczy. Po pierwsze, jeżeli czegoś nie wytworzymy u siebie, musimy to kupić, a dwa, w ten sposób jest ratowany przemysł niemiecki, który dostał dość sporej zadyszki, a rząd Donalda Tuska nie robi nic innego, jak po prostu wykonując polecenia swoich mocodawców z Brukseli. No i ten rok podsumowałbym ogólnie, że to jest rok leżenia na kolanach i wykonywania poleceń z Berlina.
No, ja wielokrotnie twierdziłem, że Donald Tusk to dla nas, polskich patriotów, powinien być wzorem tego, jak się kocha swoją ojczyznę, bo on tylko niemiecki,
Tak, jest to bardzo wybitny patriota, tylko że niemiecki. Tak, w duchu pruskim chyba do tego wychowany, na to wygląda.
w duchu, znaczy niemiecki Konrad Wallenrod, człowiek, który nie dba nawet o swój indywidualny interes, bo mógłby tutaj odnieść, zapisać się w pamięci i zyskać sławę jako dobry gospodarz. Jego to w ogóle nie interesuje, bardziej go interesuje dobrostan swojej ojczyzny i zniszczenie tutaj Polski. Można tak powiedzieć?
Oczywiście w pełni się pod tymi słowami podpisuję. Nic innego tak samo nie robił w pierwszej swoich rządów w latach 2007-2015 i teraz po prostu kontynuuje tą politykę dalej. Politykę podporządkowania polskiej gospodarki, polskiej państwowości, teoretycznie poprzez organy Unii Europejskiej, podporządkowuje to po prostu Berlinowi. Będzie w przyszłości dość mocno miał pozycję w historii narodu niemieckiego, chyba podobno jedynie do Bismarcka.
Tak, postawią mu w Berlinie pomnik. Miejmy nadzieję, że ta jego działalność szkodliwa dla Polski szybko się skończy. Panie Pawle, bardzo panu dziękuję za dzisiejszy wywiad i państwu też dziękuję.
Dziękuję również.
Żegna się z państwem Jan Bodakowski.